Mm. Możesz się uciszyć, ja tu śpię.
Nie wiem, o co ci chodzi, ale ja już śpię.
No to ja wstaję. I znowu muszę przygotować śniadanie. O, jak tu ciemno. A tak, jeszcze słońce nie wstało. Au! O, patelnia wyciągnięta, bo wczoraj oczywiście była imprezka i trzeba było nabałaganić. Um, jest czwarta pięćdziesiąt jeden. Muszę już iść do mojego klubu.
Dobra, ja nie wiem, o co ci nawet chodzi. Dobra, a która jest w ogóle godzina? Piąta? No, to za wcześnie. Ciekawe, co Vannessa przygotowała na śniadanie. Miejskie ziemniaczki. Dziękuję bardzo. To nie moja wina. Dobrze mówię, to tylko kostka.
Hej dziewczyny. Hej, wiesz, znaleźliśmy właśnie ogłoszenie w starej szkole. Jakie? Przeczytam ci. A, jeszcze jedno pytanie, czy twoja kuzynka to... Yy, mm, mm, Claudia Hat? Tak, a co? Jej zginął portfel, czyli ona chodziła do tej szkoły. Idę do niej.
No, ile, ile to w ogóle wy tu czekaliście? No nawet jak nie myślisz, Klaudia, to my czekaliśmy tutaj cztery godziny i pięć minut. Mm, troszeczkę, no wiem, że przesadzam, ale no ja zawsze mm, no budzę się na ósmej. A w ogóle... Mm, w ogóle ty próbujesz pokonać... Pokonać Vannessę? Mm, no, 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 no tak. Próbuję, będziemy się bić z moją kuzynką o takiego ślicznego chłopaka. A w ogóle, czemu wy w ogóle nic nie robicie, tylko no siedzicie przed telewizorem i jedzie, jedz, i je, jeździcie gdzieś na jakieś tam wakacje do Chin. Powinnaś jechać do na przykład, no, no być na przykład w domu, pracować, coś na przykład pisać, a ty tylko e, przy telewizorze jeździsz do Chin i obżerasz się chipsami.
Co, odszczekaj to! Ty powinnaś być chociaż taka troszeczkę mądra, jak według mnie. No odszczekaj to!
Słuchaj, ty w ogóle nie zachowujesz się jak nastolatka. A jesteś nastolatką, przypomnij sobie. Ty masz siedemnaście lat. Za niedługo będziesz miała osiemnastkę.
A ty się nie przechwali tak jak jakaś kwalipięta.
Ale ja przypominam tobie, nie jesteś chwalipiętą. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Za niedługo będziemy najlepszymi liderkami szkoły.
Hm. Też mi coś. Ja idę, ja idę do domu. Nie chce mi się z wami rozmawiać, po prostu żygać mi się tym chce. Idę stąd. I oddawać moje okulary.
<laughs> Nie mam żadnych twoich okularów.
A co to ma być? No, idę stąd. A w ogóle...
No, życzę ci powodzenia. Wiesz, jesteśmy już przyjaciółkami.
A co mnie to obchodzi? Nie muszę cię słuchać. Jesteś taka jakby... Mm, głupia. Idę stąd.
Lili, chodź. O, ja, ja z nią nie wytrzymam. Koniec naszej przyjaźni.
Nie obchodzi mnie to.